Dlaczego? Chciałeś mieć wszystko dla siebie. Powiedziałeś, że kochasz. Dlaczego więc zamknąłeś się przed miłością? Dlaczego nie pozwoliłeś jej wybrać? Jeśli się kocha, nie można więzić drugiej osoby w pętli uczuć. Bo co jeśli pętla owinie się wokół serca i zacznie dusić tak mocno, że zabije miłość, stwarzając pustkę zwaną tyranią? Czekałeś długo na miłość, ale czy ona przyszła? Zastanów się, przeanalizuj wszystko od początku. Bo jeżeli nie widziałeś tego blasku w jej oczach, nie usłyszałeś słów, których nie wypowiedziała, a które chciała wypowiedzieć, jeżeli nie myślałeś wyłącznie o niej, to wcale nie jest miłość. To zwykłe zauroczenie. Uważaj, bo jeżeli nie nauczysz się miłości, nie zrozumiesz jej sensu, pokochasz samego siebie, popadając w samouwielbienie. Uważaj również, abyś nie pokochał osoby, na której mocno się zawiedziesz. I nie pozwól, abyś odpłacił jej złem za zło. Wybacz, bo jeśli nie, zamkniesz się całkowicie na uczucie. Zdajesz sobie sprawę, jaki będzie tego rezultat? Ja wiem. Narodziny takiego samego tyrana jak ja.